Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Dzień Zagłady. Witajcie, moi drodzy widzowie. Teraz sobie weźmiemy podrabianą antyzynę. Moi drodzy, mamy nowe amunicje, trujące amunicje, strzyki. Ogólnie przeładujemy sobie 7 antyzyn i zobaczymy, jak to ogólnie działa. Zobaczymy. Mamy antyzynę do shotguna, do Glocka, bym mógł sobie kupić, jeszcze mam 20 golda na start i lecimy. Tylko teraz się trzeba przedostać. Zobaczymy, jak antyzyna będzie działać. Oj, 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 gruby. Grubi. Jest antyzyna. Antyzyna truje, antyzyna truje. Ale antyzyna jest lepsza. Podrabiana antyzyna. Szybciej dodają, nie? Podrabiana antyzyna, nazwę ten film. Patrzcie. Kurde, już mi się amunicje skończyły, no! Pająki jeszcze. Dobra, idę do tunelu. Okej. Przeładujemy sobie jeszcze 7 amunicji. Ta antyzyna jest bardzo dobra, kupiłem od nich. A w sumie po co mam dawać im golda, skoro mogę im zajemać teraz? Siema, ziomek. Mój gold. Sobie weźmiemy tą antyzynę, wiecie? Wezmę tą notatkę do siebie. Ja wszystkie księgi muszę mieć u siebie w domu, nie? Antyzyna, to wszystko. Dobra, antyzyną strzelamy. Będziemy teraz truć zombiaki i konie. Tą antyzyną. Jeszcze dwie amunicje, to dobra. Ładujemy. Na full. Wziąłem tylko od nich dwa staki. <laughs> Dobra, kurczak. Ty jesteś na innego hita, dobra. Zobaczymy na tego osła. Czy konia, czy jak to tam się zwie. Ty, ale dobre! To jest antyzyna podrabiana, czyli zara będzie zarażony. Dobra. Antyzyny mamy. No, gdzie się pchasz, ziomek? Już w antyzynę dostajesz. Antyzyną. Słuchajcie, to jest tak naprawdę podrabiana antyzyna na 2 sekundy. Jeśli to są goście, to nie będziemy ich... Wypierdzielaj! Głupia owca. Głupia owca! B! Owca B. Patrzcie, patrzcie. Mamy srebro i złoto. 4 złota. Okej, pieniążki mamy. Jedzenie.
Diamentową, wow. Diamentowa, złota zbroja. Bierzemy, bo to jest cenne. Jakbym mógł PT sprzedać. UPT. Mamy żelazny mieczyk, to też możemy sprzedać, to też możemy mu dać, to też i to też. Mamy questa UPT, czyli zanieść mu do G i E, tam gdzie w szóstym odcinku byliśmy. W G i E. Teraz idziemy do G i E. Od tej wioski. Ja sobie przejdę tu. Patrzcie, mogę pływać, nie? No i nawet. Dobra, idziemy tutaj do tego G i E. Do tego pseudo laboratorium. Moi drodzy, i za trzy odcinki kończy właśnie seria. Jak chcecie przedłużyć. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Chodź tu, chodź, chodź. Siema. Trzymaj antyzynę. A, antyzyna na nich nie działa. Mamy towarzystwo. Antyzyna je tylko wzmacnia. A pająk? Też nie. He, ale on ma laga. Laga mózgu! Fuck! Pyton mnie bierze. Dobra, nie ma go. Ale to jest chore. Dobra, damy mu to. Cześć Pete, słuchaj, chcę ci sprzedać za 7 golda to wszystko, dzięki. Okej, 30 golda i to masz tak, to. Słuchaj, ja to sprzedaję. Dzięki, mam 30 golda nadal. Trzymaj tu buty, zbroję, żelazny miecz, końska ta. Trzymaj jedzenie. Trzymaj jedno jabłko, bo ci zostawiłem. Quest complete, 7 golda, reward. No nie. Gdzie do PT? Idę do tego. Creeper. Creeper. On się nie szczai. Nie, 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 nie. Dobra, szybko antyzyna. Antyzyna! No fucking shit. Dostał? Jest! Dostał antyzyną! Dostał antyzyną. Ja tego nie zbieram w ogóle. Jedzenie tego zbieram. Kura, to będzie jeszcze gorzej. Dobra, dostań antyzyną. Dostał antyzyną. Dwa razy. Spieprzymy do naszego domu. Biorę jeszcze księgę o badaniach. Przybranie doktorka. Mamy notatkę. Wszystkie notatki musimy z tej mapy pozabierać. Na koniec. Dobra, G i E mamy zaliczone. Doktorka też. Lecimy do bazy wojskowej i do Prescott. Musimy mieć także notatkę z Prescott i ze statku. I do statku jedziemy odpocząć. Akurat mamy tam blisko. My sobie to wywalimy wszystko i lecimy.
Ja cięć nie będę robił, także polecam. Zaraz głód nam się skończy. Zaraz będziemy na tym statku. Póki ten grubas nie widzi, bo mi się nie chce dzisiaj z nim walczyć. Ale on jest daleko, to nie będzie wiedział, że jestem na statku. Dobra. Siema Edwin, co tam u ciebie? Masz cztery żarcie dla mnie. Sobie zjem. A, ja sobie to zapakuję jedzenie w razie czego. Pół jedzenia. Czyli 3T. Jedno to. 2T. Sobie tu u tego Edwina zjem. Okej. No dobra, ziomek, chcesz się wymienić. Za jednego golda. A, mogę ci silvera ci dać mogę, bo silver jest. Trzymaj, dzięki. Sprzedany. No silvera, dzięki. Fajnie. Idziemy spać. Słuchajcie, bo horda zombie zaraz nadejdzie. A my niedługo za dwa odcinki kończymy właśnie serię. I wam ogólnie pokażę na tekstur packu, jak to powstawało, jak to dalej będzie powstawać. Czy pytacie się mnie, kiedy będą nowe odcinki, a ja powiem, że nie wiem, bo miskę mogę u Pete sprzedać. Dać Pete. Może będzie chciał. A. No ale to jest bunkier. Musimy iść do bunkra, ale mamy dzbanek po zupie. Chodzimy tu. Bierzemy to. Notatki są dla nas ważne. Stare notatki. Wirusy. Franka 2. Idziemy jeszcze do Prescott szybko. Okej. Zaraz tam pójdziemy do domu, jeszcze do Prescott idziemy. Słuchajcie, dzisiaj trochę dłuższy odcinek, ale myślę, że warto mnie subskrybować, nowy kanał. Moja mama mnie subskrybuje, także polecam naprawdę jeden sub. Także przeładowujemy antyzynę. Dobra, jeszcze mam stack 31 antyzyny. No jest kierowca, wyżarli mu drzwi. Co to masz? Kija? Kilof diamentowy. No to za silvera mogę mu ten. O nie, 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 nie. Spadaj, spadaj! Gin. Wiem, jak możemy uratować świat, ale to już w dziewiątym odcinku ratujemy świat.
Od tej epidemii. Dobra, mamy Prescott, mamy Prescott. Dobra, wejście obok. Niestety drzwi są zamknięte. Wejście obok, no to wiem. To jest ten obrońca Mike. To jest dźwig jego. Ale bierzemy notatkę z Prescott. I wiem, jak zatrzymać tą epidemię, ale to w dziewiątym odcinku. Dobra. Ja się pożegnam w Prescott. Dobra. Dzięki, dzięki, moi drodzy. Jeżeli wam się spodobał oczywiście Minecraft Dzień Zagłady, jeżeli wam się naprawdę podobał i chcecie więcej moich produkcji, polecam zasubskrybować, zalajkować i komentować. Trzymajcie się, na razie, cześć. Przypominam, że byle jakie komentarze możecie tam dawać. Elo. Na razie.